Just another sunny day.
Kogut TV, patrzcie, co się tutaj dzieje. Skup się na drodze. Jeszcze raz idzie, 2000 obrotów. <laughs> Ale tu mamy ograniczenie do 40. I w ogóle jest tak cieplutko, jest tu tak cieplutko. Jest taki piękny. <laughs> Nie? Ja wiem, że to będzie w ogóle to, co ja mówię, to teraz jest w ogóle nieobiektywne. To jest, Boże, bajka. Ale to jest bajka. No niesamowity motor. Dobra, co? Triumph Chester i nowy Tiger 900. Szczerze to nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem... O Boże, kochany, jestem tak zachwycony. No to tak, Triumph 900. Dziękujemy Chester Triumph za wypożyczenie tego motoru. Boże kochany. Jest tak wygodny. Jest tak wygodny i taki... Idzie wszędzie, Boże kochany. Pozycja jest świetna. Miałem na początku problem ze znalezieniem hamulca nożnego, ale jest naprawdę spoko, już wiem, gdzie jest. Lusterka, wszystko w nich widać. Podgrzewane siedzenie i podgrzewane manetki robią robotę. Jak on brzmi. Boże kochany. Nogi na luzie. Ale jest kurwa zajebisty. Ale jest zajebisty. To jest inny level, po prostu inny level. Wyjechaliśmy trochę z lasu. Jezu, z miasta. Jedziemy w stronę lasu. Tu jest siedzenie, zrobimy sobie na dwójkę. Niech mi się dupa smaży. 3 kreski paliwa. Jedziemy do jakiejś kawiarni i mamy pół godziny więcej. Zmieniły się trochę zasady tutaj w Chester i jest tylko maksymalnie godzina jazdy, ale udało się załatwić dodatkowe pół godziny. Dzięki Dave'owi i panu, który mnie obsługiwał na samym początku. Faktycznie, tak jak wszyscy mówią, czuć wibracje, ale Boże, dzięki temu czujesz, że jedziesz na motorze. Jest naprawdę bomba. Gaz chodzi tak leciutko.
Za chwilę zacznę się bawić tym wspaniałym quick shifterem. Facet powiedział, że powyżej 4000, żeby go używać, wtedy będzie smooth i poniżej 4000, jak chcemy zbijać biegi w dół. O rany, zawieszenie, nie, po dziurach, tak jest. Ale to idzie, ale to idzie. Ile mam obrotów? 4000 obrotów i to idzie. Ale świetnie. Ale to się składa w zakręty, to jest po prostu niesamowite. Teraz mam wrażenie, że ta Honda to jest po prostu zabawka w porównaniu z tym. Jest naprawdę spoko motorem, ale w porównaniu z tym Triumphem 900 Rally Pro to jest po prostu zabawka. Ale to idzie. Tam były jakieś leśne drogi. Pięknie. Jak na samym początku miałem dziwne wrażenie, bo przód się nie ruszał, to teraz to już znikło. Jest tak intuicyjny. Dobra, spokojnie. Up. Ale to idzie. Ale to się składa w zakręty. Ale to się składa w zakręty. W ogóle nie czuć tej wagi. Pozycja na nogi. O Boże, siedzę jak na krześle. <laughs> Siedzę jak na jebanym krzesełku. O, jak to jest wygodne, jak to jest wygodne, jak to jest dobrze zrobione. Moja pupa odpoczywa. I nie ma wiaterku w ogóle, absolutnie. Gdzie mam? W tym miejscu na cyckach mam. Na cyckach, trochę na ramionach. Jest bajka. Muszę sobie otworzyć wentylatorki, bo się ugotuję zaraz. Hej! Boże! Quick shifter działa świetnie. O, co się stało? Oj, oj, oj. Yeah!
Woo! Yeah!
Ale to jest zwinne. Ale to jest zwinne. Siedzę jak... Tak się czuję komfortowo na tym, to jest po prostu jakby na mnie to uszyli. Nie wiem, jak to opisać, ale jestem, nie wiem, w środku motoru albo coś takiego i czuję, że mam... Czuję przód i czuję tył. No to jest... Naprawdę to jest dziwne uczucie, ale... Dziwnie będzie się przesiąść z powrotem na CB650. <laughs> Ale to nie o to tutaj chodzi, chodzi o ten fun. Chodzi o ten fun. Chodzi o ten fun, który dzisiaj jest. Półtorej godziny wspaniałej jazdy. Pogoda tak samo się uda, jest naprawdę świetnie. Nie za zimno, nie za ciepło, kurteczka się spisuje, rękawiczki się spisują. I ta podgrzewana kanapa tutaj to jest tak zajebista rzecz. W ogóle ani jednej dziurki jeszcze nie poczułem, przejechałem przez chyba masę i jest naprawdę komfortowo, jest tak, tak dobrze. I ten silnik po prostu ciągnie. Ile mam? 4000 obrotów i patrz. Idzie, idzie kiedy chce. Od 4000 do 600 w mojej Hondzie musiałbym manewrować biegami. Jadę na trójce cały czas, w ogóle bez żadnego problemu. I co? Zwalniam. I idzie, i idzie, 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 idzie. <laughs> Ja, to jest kurwa. Boże kochany. Skup się na drodze. Jeszcze raz idzie. 2000 obrotów. <laughs> Ale to jest, Boże, bajka. Ale to jest bajka. No niesamowity motor. Dobra, co my tu mamy? Ograniczenie do 40. I w ogóle jest tak cieplutko, jest tu tak cieplutko. Jest taki piękny. <laughs> Nie? Ja wiem, że to będzie w ogóle to, co ja mówię, to teraz jest w ogóle nieobiektywne. I jakiekolwiek <laughs> narzekania, to jest tak jak na przykład ten Remigiusz gra w gry, no nie wszystkie mu się podobają. To tak samo ja mam, jadąc na tym motorze, po prostu wszystko mi się w nim podoba. Jest rewelacja. O Boże, Boże, Boże. I to mi się bardzo podoba. No pozycja wyprostowana. Siedzisz sobie prosto jak król, no nie? No po prostu siedzę wyluzowany. Koniki, cześć.
Siedzę sobie wyluzowany. Ręce w świetnej pozycji. Siodełko jest na najniższym ustawieniu. Mi się wydaje, że mógłbym sobie jeszcze jedno do góry podnieść, ale nie ma żadnego problemu w ogóle, żeby stanąć i się podeprzeć. Nie mam tutaj, mam tylko ten engine bary, nie mam barów tutaj, no ale na cholerę one tutaj są, nie będziemy jeździć po offroadach. Jest naprawdę pysznie. Patrz, jak wchodzi w zakręty. Patrz, jak wchodzi w zakręty. Patrz, patrz, patrz. Jak wchodzi w zakręty. Oj, oj. Piątka. Ale w dół w ogóle nic nie czuć. W dół po prostu wchodzi, musisz trochę mocniej kopnąć ten quick shifter, ale wchodzi jak szalony, wchodzi jak wściekły. Ale to się składa. Odpowiedź na gaz jest natychmiastowa, nie ma w ogóle, że może minimum, ale to nie da się tego opisać, jest po prostu cudownie. I na przykład wyobrażam sobie, że to jest mój normalny trip, no nie, bez testowania bajku. Po prostu ja pierdolę bym się rozpłynąłbym się. Po prostu jedzie tutaj przez te walijskie dróżki tak, jak powinien jechać, dlatego ci ludzie, którzy go zrobili, oni wiedzieli, gdzie on będzie wykorzystywany.
Jest produkowany w Anglii i będzie wykorzystywany w Anglii. <laughs> Jest dostosowany do tego, co my mamy tutaj. Gdzie indziej tak samo, oczywiście, ale po prostu to jest na te drogi, jest po prostu stworzony na te drogi. Nie ma problemu z zakrętami, nie ma, ja się boję, a tu nie ma, on idzie. Patrz jak idzie. Tak, jest po prostu w kopii w klej, biorą go, wrzucają na drogę angielskie, jak akurat jesteśmy w Walii, wrzucają go na walijskie drogi i po prostu on się klei, on po nich jedzie, on chce po nie jechać i chce je przemierzać. Od kurwa północy do południa. Ja pierdolę, jaki on jest zajebisty, Boże kochany. Glenn dodatkowo w swoim, w 1200 ma regulowane zawieszenie automatycznie, także to jest po prostu jeden przycisk, bam, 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 zmieniasz ustawienia zawieszenia, to, no to musi być kozak, to musi być naprawdę kozak. Quick shifter wjeżdża, wpada, pięknie. Uwaga, samochód na poboczu, nie wiadomo co tu się dzieje. Ale nawet mi się ścigać nie chce, po prostu nie schodzę z tego motoru, pierdolę. Nawet jakbym się miał zlać w portki, po prostu nie schodzę z tego motoru, jest dojebany, jest kurwa kozacki. Tu się coś rusza, jakiś plastik, okej, nie plastik. Ale jest Boże, jest, o, jaki on jest dobry.
Nothing less is led us innocence personified is nothing less is led astray. And as we guess that our lives are guessing in